Siemano!
Siemano!
Witajcie w grudniu i zaczynamy świąteczną wersję filmów, czyli vlogmasy. Będą to daily vlogi, będą to challenge, będą to różne inne filmy, po prostu w atmosferze świątecznej. I dzisiaj, jak widzicie, mamy nowe tło świąteczne, zimowe.
Dzisiaj mamy dla Was y, challenge Who w wersji świątecznej, czyli Barty będzie nam zza kulis zadawał pytania, a my będziemy pokazywać, czy bardziej się z tym utożsamia Aniela, czy ja.
Dzień dobry!
No dobra, zaczynamy!
Dobra, to lecimy z pytaniem numer pierwszy. Pierwszym.
Pytanie numer pierwsze.
Kto najbardziej nie mógł doczekać się prezentów?
O!
<laughs> Chyba tak. Prezentomaniak. Prezenty są najważniejsze.
Nie! Ada to jest taki prezentowy człowiek, że nie pytajcie nawet.
No ale bez przesady, nie aż tak jak nasze rodzeństwo.
Znaczy nie, no ona nie jest taka, że po prostu siedzi i wyczekuje tych prezentów. No to nie, to nie jest tak, że Ada siedzi i czeka i wypisuje sobie listę prezentów i wtedy...
A później nie, tego nie!
Nie, nie podoba mi się! Tylko no jednak lubi dostawać. Bo ja to mam tak po prostu w dupie. Ja chcę, żeby była rodzina i żeby było ciepło.
No, Aniela jest zawsze w szoku, jak dostanie w ogóle coś.
No w ogóle po co mi to? Ja chcę ludzi i rodzinę. <laughs> Dobra, Bart, dalej.
Kto dostawał częściej rózgę?
Nikt.
O, o.
Nie dostałyśmy... O.
Nigdy nie dostałyśmy rózgi.
Nigdy nie dostałyśmy rózgi.
Zawsze byłyśmy grzeczne.
Grzeczne the sisters.
Prawda?
No? A ty dost... A ten pewnie co roku dostaje rózgę!
Jezu, jakbym dostała rózgę, to bym płakała.
Ale to jest taka... Taka tradycja, że się dostaje rózgę. No nieważne.
Tradycja!
Chyba...
Masz!
Chyba w twoim domu.
Dobra, pytanie numer trzy. Kto najdłużej wierzył w Mikołaja?
Wierzył?
Wierzył.
Chyba i...
A, da dalej wierzy.
<laughs> Nie, ja pamiętam, że jak miałam dziesięć lat, to była czwarta klasa podstawówki i pani się spytała całej klasy, kto wierzy w Mikołaja, to wszyscy... To tylko ja podniosłam rękę i chyba jeszcze jedna osoba.
I do tej pory Adzie tak zostało.
Nie, bo wtedy stwierdziłam, że chyba jednak go nie ma.
Ale to, ale, ale zaraz tu Mikołaja nie ma?
O kurczę! Nie oglądajcie tego!
Dobra, pytanie numer cztery. Kto więcej je na święta?
<laughs>
Grubas, Aniela! Aniela łakomczuch grubas.
Ale na święta można.
Dajcie spokój, ja uwielbiam święta, bo wtedy jest taka wyżerka, że po prostu się siedzi te pięć bitych dni i się wcina. Natomiast pamiętam jednego roku, jak się szykowałam do zawodów.
Nic nie zjadłam na święta, nic. Ja wyjęłam, wyjęłam swój ryżyk i rybkę i wciskałam i się tak cieszyłam, że ja po Sylwestrze idę na siłownię i mam tyle energii, a wszyscy tacy ociążali, o, przytyci dziesięć kilo, a ja...
No, to było dziwne.
<laughs> Kurde, jakiś down, w ogóle nie czerpiący yy, radości z życia, z tej chwili, z świąt, tylko po prostu o, o, nie jeść nic w ogóle.
Szybciej niech miną i polecę na siłownię.
Na Sylwestra ja nawet nic nie zjadłam, mimo że był...
I nie piłaś alkoholu?
Nie, piłam, no przecież upiłam się bardzo, tak. Wtedy, ale też miałam później tak na sumieniu. W każdym razie nie wiem, ja uważam, no oczywiście święta to nie, nie jest, że się siedzi przy stole i się żre i tylko na tym święta polegają, to chodzi o spędzanie czasu z rodziną, ale jednak jak jesteś na głodówce, to nie masz w ogóle ochoty spędzać tego czasu z rodziną, siedzieć i po prostu rozmawiać i przytulać, bo myślisz tylko o tym, żebyś coś zeżarł. <laughs>
Mm.
Dobra, kolejne. Kto dostawał lepsze prezenty?
Wydaje mi się, że Aniela.
Przestań, zawsze dostawałyśmy takie same.
Nie, ty dostawał, ty dostałaś lepszy polar na przykład.
O, bo ja chciałam polar, a ty nie chciałaś.
Kiedyś. A.
No, u nas w gimnazjum były takie okresy, że na przykład w modzie były niebieskie polary, albo dżinsy z brokatem, albo kurtki dżinsowe z brokatem. I wtedy ja zawsze na święta chcę niebieski polar. I po prostu to był najszczęśliwszy dzień mojego życia, jak ja dostałam ten polar.
Ale z reguły zawsze dostawałyśmy podobne rzeczy.
Widzicie, jakie proste marzenie.
Nasza rodzina, rodzina traktowała nas jak bliźniaczki.
Naprawdę! Te same kosmetyki, te same rzeczy do malowania twarzy, takie same bluzki.
Mhm.
Eee...
Tylko różniące się na przykład kolorami. Fajne to było.
Ale to było fajne, my tak zawsze się cieszyłyśmy z tego. Nie byliśmy osobami, które, nie wiem, miały zawsze wszystko i cokolwiek dostały, to mam to, bo znam dużo takich osób. Jednak my byłyśmy takie, że się cieszyłyśmy po prostu ze wszystkiego i do tej pory tak mamy.
Tylko ten polar wtedy, jak ty dostałaś, to ja byłam lekko niezadowolona.
<laughs> Zazdrosna!
Przyznała się po dziesięciu latach.
Kurde, ale co ty wtedy dostałeś?
Właśnie dostałam po prostu jeden prezent chyba mniej.
O, kurde, jaki psychol. Dobra, dalej Barty.
E, dobra. Kto bardziej lubił czy angażował się w ubieranie choinki?
Chyba ja.
No.
Ja to zawsze robiłam najlepiej i najszybciej.
I zawsze to sama robiła, a ja tam bombkę.
Nie no, ja z mamą to robiłam. Bo tobie zawsze było strach się coś powierzyć.
No.
<laughs> Nie wiem, jakiś uraz, że pewnie raz sama ubierałaś i rozwaliłaś pół domu przy tym. <laughs> Nie no, żartuję. Ja po prostu uwielbiam się angażować w takie rzeczy, bo robię to szybko, ładnie, dokładnie i Idealnie.
Ale robi wszystko najlepiej, a wszystko najgorzej.
O kurde, przestań.
Dobra, dalej.
Nie, ty na, ty na koniec ten watę tam układałaś na choince. Nasza choinka zawsze była taka urocza i taka bardzo...
Taka jak z bazaru festynowa.
No ale taka bardzo z życiem. Wszystko na nią wrzucaliśmy. Kurde, anielskie włosy, łańcuchy, bombki, jakieś stare zabawki.
Jedzenie!
<laughs> Watę. Bo na przykład, nie wiem, w niektórych domach to te choinki są takie jak z wystawy, jak
Ekskluzyw. Bombka, bombka, bombka.
takie kolorystycznie dobrane bombki, łańcuchy, a nasza to był po prostu festyn.
U mnie zawsze jest choinka tematyczna co roku.
Tem- tematyczna?
Na przykład jaka?
No, na przykład raz jest, na przykład raz jest złoto-czerwona, raz jest niebiesko-srebrna.
Woda.
No widzisz, a u nas zawsze była taka, taki miszmasz, takie, takie szaleństwo.
Co tam mamy? Co z tego, że bombki co roku się tłukują i były coraz mniej?
Buty, ubrania, <laughs> wszystko rzucaliśmy na tą choinkę. Dobra, dalej.
E, dobra, mm, kto bardziej stroił się na święta?
Pada.
Chyba Aniela. Nie wiem.
Ja to zawsze jak jakiś wydzieruch wyglądam. Chyba że do rodziny gdzieś jedziemy, takiej, takiej no już cała rodzina się zbiera, no to wtedy się stroimy.
Nie wiem, na świętach wypada wyglądać tak ładnie i elegancko, ale ja zawsze podchodzę do tego jakoś na luzie.
No bo spędzamy, spędzamy zawsze z najbliższą rodziną, no to przecież oni nas znają, wiedzą.
Że idzie dres, a nagle wypi- wycyckała się.
No, nie wiem. Nie no, zawsze tam jakąś bluzeczkę ładniejszą się zakłada.
Dobra, kto częściej bawił się na dworze, gdy spadł śnieg?
Mm.
Angelika.
Ja, no.
A jeździliście na takich sankach za samochodem?
Ah.
Taki kulik robiliście kiedyś?
Za traktorem.
Za traktorem, no
A, <laughs> tak.
U nas za traktorem się jeździło.
ale to było fajne.
No, taki, był zrobiony taki pług trójkątny z drewna i my tam siadaliśmy w dziesięć osób i zapierdzielaliśmy.
A to było fajne.
To było superanckie, człowieku.
Po śniegu, po zaspach.
Wiesz, jak szybko? Nie no, ja zawsze, a to biegłam gdzieś jeździć na łyżwach, bo mamy staw tam na wsi, a to właśnie na sankach, a to ulepić czterysta bałwanów i one stoją jak takie te ochroniarze.
Ja. I to znowu ona zrobiła dziesięć bałwanów, a ja tam jedną kulkę toczę.
Dobra. Kto lepiej śpiewa kolendy?
Ja. Ja, ja, ja.
Ty głupku.
Nie no, razem mamy piękne głosy. Jesteśmy w końcu piosenkarkami.
W tym roku też zrobimy challenge kolendy, nową wersję, jakoś pewnie przed świętami, więc no zobaczycie, kto fajnie śpiewa. No ale kolendy, kurde, no kolendy są super.
Ale nie, nie, bo zdaniem widzów, jak wrzucasz film, jak śpiewasz, to musisz pięknie śpiewać.
Co?
Bo jak nie śpiewasz pięknie, to nie róbcie tego więcej!
Ale my śpiewamy pięknie.
<laughs> O Jezu, to czerwona się zrobiła.
Dobra, kolejne. Kto częściej oglądał świąteczne filmy?
To też razem.
No. Ja miałam taką fazę, że przed świętami mm, w grudniu nastrajałam się tak świątecznie i oglądałam wszystkie świąteczne filmy, jakie były. Miałam kiedyś taki rok. Chyba byłam wtedy samotna, porzucona, zrozpaczona, mieszkałam sama i musiałam jakoś się nastroić świątecznie. A, i nie pojechałam do mamy na święta.
Hmm.
To było smutne.
Ale ja na przykład nie rozumiem, nie rozumiem tej akcji, że co roku wszyscy oglądają Kevin sam w domu.
Nostalgicznie.
Jak ja bym to obejrzała drugi raz, bo oglądałam to raz w życiu tylko, to bym chyba zanudziła się na śmierć.
Nie wiem, no ale ludzie są przyzwyczajeni generalnie, że codziennie robią to samo, więc <laughs> co dopiero co roku robić to samo.
Dobra, i już ostatnie pytanie. Kto bardziej pomagał mamie w gotowaniu i sprzątaniu na święta?
Razem.
No, al, albo nikt.
Czemu nie pokazujesz?
Albo nikt.
Daj spokój, zawsze razem siadaliśmy całą rodziną razem przy stole, robiliśmy sałatkę, robiliśmy pierogi z kapustą i z grzybami, robiliśmy coś tam, coś tam, no ciasta, jakiś ten y, barszczyk.
I robiliśmy sałatkę. Ciasta. Ale to nie było, ta- nie było tak, że przygotowywaliśmy się do tego tydzień, tylko zawsze nie, dwa dni wcześniej.
No tak, no bo nie mamy czterdziestu potraw i nie zapraszamy tryliona rodziny. Albo jedziemy do naszej y, rodziny i oni już tam wszystko mają przygotowane. A jeśli spędzaliśmy u mamy, to no to było tak skromnie, no, bo mamy skromny taki domek. No dobra, piszcie, czy film wam się podobał, y, odpowiedzcie wy na te pytania, jak u was jest, chętnie poczytamy, chętnie się czegoś o was dowiemy.
Wyczekujcie też kolejnych vlogmasów, bo na pewno takie będą. Dajcie kciuki w górę pod tym filmem, zasubskrybujcie kanał i wpadajcie na naszego Facebooka, Instagrama.
I żegnamy się z wami, kochamy was, buziaczki! Mua!